Halo moi drodzy patroni, witam was w czterdziestym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. A dzisiaj o takim zwrocie a halb so wild, który w języku niemieckim jest dość często słyszany i który, jak pokazuje rysunek, oznacza, że coś jest tylko w połowie dzikie. A halb so wild, czyli na wpół takie dzikie. No i od kontekstu, no w zależności od kontekstu można rozumieć ten zwrot w taki sposób. O, to nic takiego, to nic poważnego, nie jest tak źle, nie ma tak źle, to nie jest znowu takie straszne. Czyli a, halb so wild. Takie, że można by nawet powiedzieć, że o, nic się nie stało, nic takiego, nie, nic poważnego. Weźmy przykład. Hör doch auf, reg dich nicht so auf, ist doch halb so wild. Weź przestań, nie denerwuj się tak, nie jest tak źle. Hör auf, reg dich nicht so auf, ist doch halb so wild. Weź przestań, nie denerwuj się tak, nie jest tak źle. Albo weźmy inny przykład. Oh nein, du blutest. O nie, ty krwawisz. Eh, halb so wild, das ist nur ein Kratzer. To nic takiego, to tylko draśnięcie. Oh nein, du blutest. Eh, halb so wild, das ist nur ein Kratzer. Ja, także y, jeśli będziecie chcieli komuś powiedzieć, że a, nie ma tak źle, y, to jest na wpół takie straszne, że tak powiem, czyli a, to nic takiego, nie ma tak źle, y, no to y, możecie powiedzieć właśnie e, halb, halb so wild. Jeżeli y, właśnie będzie taka okazja, taki kontekst, y, y, że komuś będzie się to wydawało takie nie wiadomo co, a my chcemy powiedzieć, ach, to nic takiego, to możemy powiedzieć, e, halb so wild, nie? Na przykład urwało wam rękę, a wy tam, e, halb so wild, nie ma tak źle, <laughs> mam jeszcze drugą. E, Okej, okay. Także jeśli chcecie sobie pobrać materiały związane z podcastem, oczywiście wszystkie rysunki, cały zapis, M P trzy i tak dalej, to oczywiście do pobrania z mojego profilu na Patronite. Ja, danke schön und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.